Cześć, ja jestem DawidosGames, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Days Gone. Poprzednio mieliśmy tu fajną akcję. Nie spodziewałem się nawet. Zostałem nawet mile zaskoczony. Bo jak poprzednio grałem w to... Och, to nie było czegoś takiego. O nie. O nie. O cholera. Ja stąd chcę. Kurde, horda. Ja pierdzielę. Tupę jeża mać. Dobra, czyli... Tak. Tam jest złamacz. On do nas leci. Spróbujemy go za bozna zrobić. Czy on się dał nabrać? Nie dał się nabrać. Dobra.
Dawaj!
Pierdzielona menda. Jaki on jest trudny do zabicia, jak się z nim walczy tak normalnie, wręcz. Dobra, teraz tak, bo tu mamy, czyli tu mamy full amunicji, tu mamy chyba też full. Tu mamy sporo samochodów z amunicją. Tutaj mamy motocykl. A tam się znajduje horda. Ja bym spróbował ta horda wyeliminować. Bo to już jest konkretna horda, tak przynajmniej przypuszczam.
No ja bym wtedy musiał teraz tak. No nawet już ich tam widać. Widzicie cienie? Tu jest konkrecik. No mamy do kra-, kurwa, granatów nie mamy. Dobra. Ale to możemy dorobić. Miny, miny. Co my potrzebujemy, żeby... Bomba zbliżeniowa. Mina zbliżeniowa. Czekaj, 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 czekaj. Bomba zbliżeniowa to jest tak. Ja zrobię pięć sztuk tych bomb. A zrobimy na sześć. I te bomby nam się przydadzą. O, jak ja będę uciekał tej hordzie i będę wiedział po prostu, kaj porozstawiałem te bomby. Oni będą za mną lecieć, to się nadzieją na te miny. A ja to zrobię w ten sposób, oby mnie nie widzieli. Dobra. Ja będę uciekał tutaj. Tu do mnie jedna bomba zbliżeniowo.
Dalej. Zapraszam.
No. Potem będę lecieć tutaj. To tutaj damy drugo. Potem polecimy. O. Tu zobaczymy, czy możemy uzupełnić amunicję. Potem tak myślę, jakby my polecieli tutaj. O, tu damy następną mina.
Czy tam bomba. To wezmemy. I my będziemy lecieć tutaj, żeby im w miarę uciec. Jak my tu polecimy, to my tu wpieprzymy mina. O. Tu domy jedna. Mamy jeszcze i... Aha, czyli miny. Nie mogę craft... Dobra, ale to skraftujemy jeszcze jedna bomba zbli zbliżeniowo i jadymy tutaj. Czy, czy ja zrobię bomba zdalno? Ja.
Zobacz, e, mam lepszy plan.
To ja chcę. Ta. Co to jest? Nie no, co to? Ja chcę dać mina zbliżeniowo. O, dobra. Czyli teraz tak. Tu se wezmę bomba wabiąco. I my będziemy tutaj uciekać zgodnie z tą trasą. Ja widzę, że zmrok zapadł i oni sobie wyszli. Cholera jasna, kurwa mać. Oni poszli tam. Dobra, bo jak ja bych tu był, to oni tu przylecą i będą tu lecieć. Kurde, no nie fajnie. A prześpimy się. Albo nie. O, to już jest taka potężna horda.
Widzę, że coś mi to nie wyszło. Z tym zwabieniem ich. Kurwa mać, ile ich tam jest.
Kończy mi się amunicja.
Ło, ło, ło. No i tak to działo właśnie. Mniej więcej. Ta bomba zbliżeniowo. Ale widzę, że to mi się sam za bardzo nie udało z tą hordą.
Więc ja pamiętam kiedyś, jak ta horda tutaj likwidowałem, to oni kurczę za mną lecieli. No tu ich jeszcze sporo jest, nie? Jakoś nie są zainteresowani mną, widzę, nie? O. sto pięćdziesiąt uszu plus dziesięć, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć. No, czyli ta horda około dwustu osobników liczyła. Nawet ponad, bo widzę, no, ponad dwieście osobników. Kuźwa. No. Ciekawe, czemu oni się tu skupili wszyscy na tym jednym miejscu i po prostu za mną nie lecieli. Ja tam już fajny plan obmyśliłem, min nawkładałem, wszystkiego. A tu proszę. No. I tu takie małe miejsce i oni tu wszyscy siedzieli, nie? Ciekawe. Dobra. Ważne, że się udało pokonać horda bez najmniejszych problemów. No tu widzę, że mi tu uszka dali wpadają, czyli tu ich było nawet więcej jak dwieście. Dobra. Plusem jest to, że my możemy sobie to pozbierać. Czyli po prostu nie zmarnujemy tych bomb. Jedna nam sam poszła na zmarnowanie. Czyli to, co damy rada, możemy zebrać z powrotem.
No. I super. Uzupełnimy se amunicja z samochodów. A, widzę, że tu już opędzlowałem. Dobra, to nie jest problem. Czyli taka horda nam fajnie poszła z płatka, widzę. I to w dużej mierze z karabinu się też fajnie postrzelało do tych osobników. Także nie ma źle. Pierwsza konkretna horda, ponad dwustu zombiaczków padła. Ale trupowisko. O, tu jest amunicja. Czy my tu coś z...
Taylor, jak się trzymasz, stary?
Jasne.
Jak mówiłem, bywało... Bywało lepiej. <laughs> Wiesz, wydaje mi się, że już nie krwawi. A nie, nie, a jednak.
Okej. Okay. Pomoc jest już w drodze. Trzymaj się. Chcesz, żebym wrócił? Zaczekał z tobą?
Nie, nie, kurwa, nie, nie. Znaczy, nic mi nie będzie, serio, naprawdę.
Wpadnę później do lazaretu. Zobaczę, jak się masz.
Widziałem, jak tam jest, całkiem przytulnie, na pewno lepiej niż tutaj. <laughs> No bez dwóch zdań.
<laughs> No, wiem, o czym gadasz. E, tylko nie sprawiaj doktorkowi zbytnich kłopotów, co? Słyszałeś? Deacon, bez odbioru.
Dobra, to ja tu zapiszę odcinek. Będziemy kończyć ten odcineczek. To będzie taki typowy odcinek z hordy. No bo jakby nie było, to było tu co robić. Obawiałem się najgorszego, ale poszło jak z płatka. Także ogromny plus i moje zaskoczenie. To dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.